Teré Asar, Księga 12 Mniejszych Proroków, Nahum, rozdział 2, 1. Oto po górach stopy zwiastuna, zwiastującego zbawienie. Świętuj, Judo, uroczystości Twoje, spełniaj Twoje śluby, gdyż nie wyruszy już przeciw Tobie nikczemnik, doszczętnie on zgładzony. 2. Nadciągnął pogromca przeciw Tobie. Pilnuj twierdzy, wypatruj drogę, przepasuj biodra, pokrzepiaj moc Twą wedle sił. 3. Oto przywrócił Jahwe wielkość Jakuba jak i wielkość Jeszaela, bo złupili ich łupieżcy, zniweczyli latorośle ich. 4. Tarcze bohaterów jego zaczerwienione, rycerze jego w szkarłat przybrani, ogniem płomiennym błyszczą wozy, gdy je szykuje, a lance drgają. 5. Po ulicach grzmią wozy, mkną po rynkach, wejrzenie ich niby pochodnie, niby błyskawice przebiegają. 6. Napomina rycerzy swoich, ale ponieśli klęskę podczas wycieczki. Spieszyli do murów jej, ale już oblężniczy dach przygotowany. 7. Śluzy rzeczne się otworzyły, a pałac zalany. 8. Ale postanowionem jest, wziętą zostaje, uprowadzoną. Gdy służebnice jej głosem gołębic gruchają, bijąc się w piersi swe. 9. Była zaś Niniwa jako sadzawka wód od czasu powstania jego. Oni wszakże rozpierzchli się. Stójcie, stójcie, ale nikt się nie odwraca. 10. I tak rozchwyćcie srebro, rozchwyćcie złoto, bo niewyczerpany zasób, moc tam wszelakich klejnotów kosztownych. 11. Opustoszenie i splądrowanie i zburzenie. Serca zrozpaczone, kolana drżące, kurcz we wszystkich biodrach, a lica wszystkich wybladłe. 12. Gdzież teraz legowisko lwów? Owo miejsce hodowli dla lwiąt. Gdzie lew kroczył, lwica i szczenię lwie, a nikt nie wystraszył?
13. Rozszarpywał lew na potrzebę szczeniąt swoich, a dusił dla lwic swoich. Napełniał łupem swe jaskinie, a legowiska swe poszarpanem. 14. Otom ja przeciw tobie, rzecze Jahwe zastępów, a puszczę z dymem wozy twoje, a lwięta twe pochłonie miecz i zgładzę z ziemi łup twój, a nie będzie słyszany więcej głos posłów twoich.